Cześć, jestem Natalia, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale i od początku zaczynam ten vlog z małymi przygodami, bo wzięłam sobie kamerę, przyjechałam już w miejsce, gdzie miałam zacząć nagrywać vloga i co się okazało? Że nie wzięłam do tej kamery mikrofonu. Jak możecie zauważyć, jest kamera, jest lampeczka do nagrywania, a mikrofonu nie ma. Przed samym wyjściem z domu razem z Karolem robiliśmy zdjęcie do miniaturki i często jak to robimy, to odpinamy mikrofon i ja niestety zapomniałam tego mikrofonu podłączyć. Zauważyłam to dopiero przed sekundą, jak już wzięłam kamerę do nagrywania i oznacza to mniej więcej tyle, że muszę teraz wrócić do domu, podpiąć mikrofon, przyjechać z powrotem w to miejsce i zacząć nagrywać ten film jeszcze raz. Najlepsze jest to, że chciałam jeszcze wyciągnąć telefon, żeby nagrać dla was właśnie to, co teraz nagrywam i co zrobiłam. Zrzuciłam telefon między siedzenie a fotel i pękła mi jeszcze dodatkowo szybka. Po prostu ten odcinek zaczyna się tak pechowo, że mam nadzieję, że później już będzie tylko lepiej. No ale nic, widzowie, za gapowe się płaci, więc odpalam teraz auto, wracam do domu i widzimy się jeszcze raz za sekundę. No dzień dobry, widzowie, witam was po raz kolejny w dzisiejszym odcinku. Teraz już nie nagrywam telefonem, tylko już normalnie kamerą. Po drodze do domu zadzwoniłam do Karola, czy może chce mu się zejść na dół, żeby znieść mi ten mikrofon i na całe szczęście mu się chciało, więc nie musiałam nawet wchodzić do góry. No i właśnie, a propos Karola, to możecie zauważyć, że dzisiejszy odcinek zaczęłam nagrywać sama, a wszystko dlatego, że Karol właśnie siedzi w domku i robi miniaturkę do swojego filmu, który na kanał musi wlecieć dzisiaj. Ja stwierdziłam, że nie chce mi się czekać, aż skończy to robić i po prostu zacznę nagrywać ten odcinek sama. Co ciekawe, wróciłam znowu w to samo miejsce, bo tutaj znajduje się apteka i właśnie do niej przyjechałam. Jakiś czas temu przez przypadek dotknęłam dłonią gorącej blaszki w piekarniku i oparzyłam sobie dłoń i ta rana już powoli mi się goi, ale to tak swędzi. Wiecie, jak goi się rana, to ona po jakimś czasie zaczyna mocno swędzić i ja z miłą chęcią bym to wszystko wydrapała, ale wiem, że tak nie można, bo wtedy podobno zostaje blizna i właśnie dlatego stwierdziłam, że przyjadę do apteki kupić sobie jakąś maść. Mam nadzieję, że po pierwsze dzięki niej nie będzie mnie to swędziało, a po drugie nie zostanie mi tutaj na dłoni blizna, bo jest to w dosyć takim widocznym miejscu. Zaraz zobaczymy, co pani mi zaproponuje, ale w ogóle w dzisiejszym odcinku będzie mega dużo się działo, bo razem z Karolem jutro jedziemy na imprezę niespodziankę dla moich dziadków. Pokazałam tak na niespodziankę, dlatego że miała być to impreza niespodzianka, o której dziadkowie mieli nic nie wiedzieć, ale w końcu stwierdziliśmy, w sumie nie tylko my stwierdziliśmy, tylko nasza rodzinka, że powiemy o tym dziadkom, żeby się nie stresowali. Jeśli chodzi o samą imprezę, to jest ona zorganizowana z okazji pięćdziesięciopięciolecia ślubu moich dziadków. Czajcie, moi dziadkowie są już pięćdziesiąt pięć lat po ślubie. My nawet z Karolem nie mamy roku, więc no ta liczba jest naprawdę olbrzymia. No i właśnie z tej okazji cała rodzinka stwierdziła, że zrobimy dla dziadków taką mini imprezkę i właśnie jutro na nią jedziemy. Poza tym pewnie porobimy jeszcze jakieś inne rzeczy, ale wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę, a ja idę do apteki. Wyszłam już z apteki i w tym miejscu chciałam wam pokazać, co pani mi poleciła, ale po tym jak weszłam do środka, opowiedziałam całą historię, pokazałam swoją ranę, to pani stwierdziła, że ona tak ładnie się goi, że na pewno nie zostanie żadna blizna i bez sensu czymkolwiek to smarować. Myślę, że pani zna się na tym troszeczkę bardziej niż ja, więc jej zaufałam, nic nie wzięłam i teraz sobie uświadomiłam, że bez sensu tutaj przyjeżdżałam dwa razy, bo mogłam po prostu wrócić do domu i tam zacząć nagrywać dla was odcinek. Po tym jak oczywiście nie wzięłam tego mikrofonu. Ale skoro wyjechałam już na miasto, to pojedziemy jeszcze na jakieś zakupy, bo jest godzina szesnasta czterdzieści dziewięć, a my jeszcze nie jedliśmy obiadu.
Jezu, widzowie, nie wierzę, uszczypnijcie mnie, wchodzę do domu, a tutaj wszystko posprzątane, co się dzieje?
Ale nie wierzę, no był taki syf, że tu się nie dało przejść, więc stwierdziłem, że jak renderuje mi się film, to ogarnę chociaż z grubsza to, co się tu działo i jest lepiej. Nie zdążyłem tylko tego, e, pralki ogarnąć, musisz przełożyć z pralki do suszarki, bo ja idę robić miniaturkę. Nara.
Jestem w szoku, aż za nie mówiłam. <laughs> Ja się, widzowie, zdziwiłam, że jest tak czysto, bo jak wychodziłam z domu, to na przedpokoju był taki bałagan, były jakieś plecaki, statywy, lampy. W sumie wszystko, co jest związane z nagrywaniem, a to dlatego, że wczoraj razem z Karolem byliśmy u Pawła i Joli, nagrywaliśmy u nich trzy odcinki, później kończyliśmy jeszcze film Karola, czyli był to czwarty film i no jak wróciliśmy do domu, to po prostu wszystko rzuciliśmy na przedpokój i poszliśmy robić inne rzeczy. Fajnie, że Karolowi udało się to ogarnąć, ja teraz idę ogarniać obiadek, wypakowałam już tutaj wszystkie zakupy, muszę je teraz jeszcze ogarnąć, ale w ogóle razem z Karolem od dłuższego czasu po prostu nałogowo zużywamy pieprz ziarnisty. My w naszym domu mamy takie młynki, w których ten pieprz jakby na bieżąco się mieli i powiem wam, że taki pieprz świeżo mielony to jest taki game changer. On w ogóle smakuje totalnie inaczej niż taki normalny, wiecie, z pieprzniczki i my go używamy tak dużo, że tym razem kupiłam cztery opakowania, żeby tak szybko nam się nie skończył.
Widzowie, patrzcie, jaki żonka ogarnęła obiadek, ale poza tym, że jest mega dobry, to chciałem wam pokazać, że pierwszy raz od nie wiem jakiego czasu, od paru lat myślę, do obiadu mamy Coca-Colę.
Wszystko dlatego, że okazało się, że w domu nie mamy ani jednej butelki wody, po prostu zero.
Ja nie wiem, o co chodzi, ja nie wiem, jak to się stało, że nie mamy wody, bo rzadko się to zdarza, ale serio, my zawsze do obiadu pijemy wodę, a dzisiaj tak wyjątkowo z Coca-Colą. Widzowie, hit, wróciłem przed chwilą do domu z wizyty u fryzjera, byłem tam odświeżyć sobie fryzurkę, bo jutro mamy imprezę, mówiłeś, nie?
Tak, mówiłam.
A, no właśnie, wiecie, pięćdziesięciopięciolecie ślubu Natalii Dziadko, więc chciałem wyglądać fresh. No i tak stwierdziłem, umówię się do fryzjera, wiecie, podetnę sobie włosy, nie jakoś bardzo, tylko tak delikatnie, ale dla mnie wizyta u fryzjera to jest jeden z niewielu momentów, w trakcie których mogę się naprawdę zrelaksować. No bo wiecie, u fryzjera nie wyjmiecie telefonu, ja też zbytnio z fryzjerami nie rozmawiam, chociaż to zależy, chodzę do różnych barberów i akurat tutaj, gdzie dzisiaj byłem, mówię tylko na początku, wiecie, ja chciałbym się ostrzyc i potem jest cisza. I w sumie mi jest to na rękę, bo ja wykorzystuję tę ciszę, żeby po prostu zamknąć sobie oczy, żeby, wiecie, się wychillować, zrelaksować. No i dzisiaj pierwszy raz w historii się tak bardzo zrelaksowałem, że zasnąłem. Cześć natalia.
Serio?
Zasnąłem u fryzjera.
Podczas strzyżenia?
W trakcie strzyżenia zasnąłem. Nie mam pojęcia, ile spałem, bo wiecie, nagle słyszę, jak moja fryzjerka mówi: Karol, Karol, ja tak się ocknąłem szybko i mówię sorry, nie? <laughs> Więc śmiała się, więc chyba faktycznie spałem. Podejrzewam, że to było dosłownie jakieś, nie wiem, piętnaście dwadzieścia sekund, ale no.
Ale poczekaj, czy ty zasnąłeś w rękach innej kobiety?
No, zostałem w rękach innej kobiety, tak dobrze mi było, ale nie, to był hit, widzowie, serio. Ja często, wiecie, mam zamknięte oczy prawie przez cały czas strzyżenia, ale dzisiaj to pierwszy raz faktycznie zasnąłem. No nie dziw mi się, Natalia, ja lubię, jak ktoś mnie po włosach smyra i w trakcie strzyżenia, no po prostu odleciałem, no co mam ci powiedzieć, no.
Ja chyba, Karol, muszę zacząć z tobą chodzić do tego barbera.
Na bank, zapomnij, nie będziesz mi robiła siary w trakcie strzyżenia.
Kiedy ci zrobiłam szare? Czy ty się mnie wstydzisz?
Znaczy... Nie, ale głupio przyjść z żoną do barbera. No co to, tam jest taki klimat, tam jest taki vibe, że tam się nie chodzi z żonami.
Głupio przyjść żoną ostatnio. Umów mnie na rezonans, no weź zadzwoń.
No, rezonans to jest co innego niż strzyżenie włosów.
Dobra, idź się myj, bo idziemy na squasha. W ogóle widzowie, przez ostatnie trzy dni nagrywaliśmy odcinek na kanał Karola jedzeniowy i po nim mamy tak dosyć jedzenia, że musimy zrzucić to, co zjedliśmy.
No to nie wiem, czy ta jedna gierka z kosza <laughs> cokolwiek zmieni, ale od czegoś trzeba zacząć.
No dobra, dojechaliśmy już na miejsce, jesteśmy na korcie, Karol już tam z tyłu się rozgrzewa, coś tam kombinuje i bierzemy się do grania, zobaczymy, komu uda się wygrać. Tylko ze squashem jest taki problem, że ja z Karolem wygrywam w pojedynczych setach, ale w klasyfikacji generalnej chyba jeszcze nigdy nie udało mi się z nim zwyciężyć, więc może dzisiaj się uda.
Ja pierdzielę.
dwa zero!
Przegrywam, widzowie, dwa zero w setach, więc żegnamy się, bo ja się stresuję przy kamerze. Nara!
Aha, po prostu jesteś słaby dzisiaj.
No, to prawda. Nie, ty jesteś dobra. Natix serio, wymiata już z kosza. Widzowie, natix jest impostorem. Zacząłem wygrywać, w setach jest ile? cztery dwa?
Tak, cztery dwa.
Więc co Natalia postanowiła zrobić? Zablokować naszą piłeczkę tam między tymi płytami a sufitem.
Ona nie wyjdzie już, wiesz, że ona tutaj zostanie na zawsze.
Natalia, która jest nasza, ta po prawej, nie? Ta po lewej była.
Tak, ta poprawa jest nasza.
<laughs>
Ja tak mocno przywaliłam, bo przegrywałam z Karolem siedem jeden po przerwie i już byłam taka wkurzona i tak mocno przywaliłam. Patrzcie, gdzie leci piłeczka i ona nie leci i została tam u góry.
Nie no.
Mamy w pokrowcu jeszcze jedną, niebieską, czyli dla bardziej początkujących graczy.
Ale ona jest za lekka, nie umiemy nią grać. Ja ciebie już nie dogonię, wygrasz w klasyfikacji generalnej dzisiaj.
To dobrze, w końcu pierwszy raz, a powiedziałam widzom, ty nie słyszałeś, że jeszcze nigdy z tobą nie wygrałam w generalnej i może dzisiaj się uda.
Ja nie wiem, widzowie, czy to nie było, wiecie, zagranie karne jakieś.
Jesteśmy już po treningu i widzowie, niestety przegrałam. Karol wygrał ze mną sześć pięć.
Ale żeby nie było, widzowie, dałem Natalii wybór, jak było pięć pięć w setach, bo zostało siedem minut do końca i zapytałem, czy chce grać kolejnego seta, mając na uwadze, że może przegrać. Gdyby Natalia powiedziała, że nie, to skończylibyśmy trening na pięć pięć, czyli na remisie, ale Natalia powiedziała, że podejmuje ryzyko.
Mhm.
No i ostatniego seta wygrałem, więc Natalia niestety sześć pięć dla mnie.
To tylko przez tą piłeczkę, Karol. Gdybyśmy grali czerwoną, to ja bym wygrała na pewno.
Aha! No to trzeba było... Trzeba było jej tam nie blokować.
<laughs> Nie chciałam tego zrobić przecież. Aktualnie mamy godzinę dwudziestą drugą, my jesteśmy padnięci, wracamy do domu, bierzemy kąpiel i kładziemy się do łóżka, więc widzimy się z wami rano.
No dobra, widzowie, witamy kolejnego dnia. Natalia dała mi misję, żeby pokazać wam, o, kwiaty jak wyglądają, bo przed chwilą kupiliśmy, dlatego że jesteśmy już spakowani, zaraz ruszamy do Iławy, ale Natalia poszła jeszcze po truskawki, bo teściowa dzwoniła, żebyśmy kupili właśnie po drodze truskawki. W ogóle mieliśmy trochę problem, żeby znaleźć ładne kwiaty. Byliśmy w jednej kwiaciarni, się nie udało, w tej, no są lepsze, nie są może idealne, ale nie no, wydaje mi się, że dziadkom się spodobają. Aha, patrzcie, idzie gwiazda, ma truskawki, udało się kupić. Możemy w końcu ruszać?
Możemy, mamy truskawki, więc możemy, ale tak biegałam, że cała się roztrzepałam. Masakra, jedziemy.
Ale podobasz mi się w związanych włosach.
Ja ostatnio też siebie tak polubiłam. Kiedyś bardzo nie lubiłam siebie w związanych włosach i wiązałam tylko na siłkę, jak chodziliśmy. Albo na basen.
No ale kiedyś miałaś grzywkę, więc to nie pasowało, nie?
No. A teraz tutaj fajnie zostawiam sobie ten przód i fajnie to wygląda, bo tutaj sobie kręcę i są takie lekko pofalowane, a tutaj mam kitka, ale Karol, dobra, jedziemy.
Dobra, nara widzowie, widzimy się w Iławie.
No dzień dobry, witamy was kolejnego dnia. My jesteśmy już po imprezie, siedzieliśmy do około godziny dwudziestej drugiej, więc Karol rekordowo szybko poszedł spać, bo o dwudziestej trzeciej.
Ja, widzowie, nie, nie pamiętam, kiedy ostatnio patrząc na telefon nie widziałem co najmniej północy z przodu, jak się kładłem.
Co najlepsze, nie wyspał się. Bardziej niż jak chodziłam po pierwszej.
Ja, ja nie wiem, ja chyba poszedłem spać za szybko, bo ja w nocy byłem tak niespokojny. Wstałem o czwartej czterdzieści cztery, poszedłem do łazienki, potem nie mogłem zasnąć, przed tym też jakby walczyłem ze sobą, czy wstawać, czy nie przez pół godziny.
Ale najlepsze jest to, że jak ty zasypiałeś, to się tak rzucałeś przez sen.
Serio?
No cały czas.
Ale żeby nie było, wypiłem prawie tyle co nic. Ja wróciłem trzeźwy, więc to, to nie przez to.
Ale właśnie, stwierdziliśmy, że dzisiaj zrobimy sobie taki aktywny poranek, można tak powiedzieć. No dwunasta szesnaście, no.
To jeszcze poranek, no.
Południe. <laughs> I pójdziemy na rowery. Ogólnie historia jest taka, że ja mam rower miejski, taki typowo miejski i on wygląda naprawdę super. Jeździ się nim naprawdę tragicznie i moja mama ma taki rower górski, czy jak to się nazywa?
Tragicznie.
Góral, tak?
No, można tak powiedzieć, no.
I Karol cały czas mnie namawia, żebym sobie taki rower kupiła i stwierdziliśmy, że pożyczę od mamy jej rower i zrobimy sobie taki test, czy w ogóle spodoba mi się jeżdżenie na takim innym typie roweru.
Ja myślę, że jak zobaczysz, że wystarczy zapedałować dwa razy, a nie sto razy jak na tym twoim, to się przekonasz.
Tak, na moim cały czas pedałować, żeby ten rower jechał. Wiecie, ja pedałuję, pedałuję, puszczam i ja staję, a Karol pedałuje, puszcza i jedzie.
Tak, ja dwa razy zapedałuję i jadę dalej niż Natalia, która, wiecie, pedałuje ciągle, nie?
No to prawda, więc jedziemy na wycieczkę.
Ej, powiem wam, że ja ten rower teściowy widzę pierwszy raz na żywo. W sumie fajny, taki szybki, tylko ja bym te błotniki trochę wymienił na jakieś takie bardziej sportowe, ale poza tym, patrzcie, takie różowe złoto, niebieskie wstaweczki, nie no, ciekawie wygląda. O, a to moja fura na tę przejażdżkę. Ja jadę na tym, Natalia na tamtym i zobaczymy, jak będzie jej się jeździło. Ale to idzie, patrzcie widzowie na to. I co, jest różnica, co?
Nie no widzowie, jestem w szoku, pedałuję dwa razy i normalnie rower jedzie kilka metrów. Dla mnie to jest coś niespotykanego. Co prawda pozycja jest trochę inna, bo na moim jadę sobie tak, a tutaj bardziej tak sportowo, tak szybko. Z takich zmian no to siedzenie jest mniej wygodne, ale chyba całościowo jeździ się zdecydowanie lepiej na tym. Stwierdziliśmy, że skoro jesteśmy na rowerach, to przyjedziemy zobaczyć naszą działkę i w sumie mega dawno tutaj nie byliśmy. Tak się pozmieniało, powstało tyle domów, ale w międzyczasie też zaczęło strasznie wiać i przez chwilę też padało, więc nie wiem, Karol, czy nie musimy wracać do domu.
No, chyba musimy, ale mamy niestety kawałek drogi, więc ja nie wiem, jak będą wyglądały nasze włosy, jak dojedziemy.
Moje na pewno będą tak.
W ogóle dopiero w trakcie jazdy zauważyłem, Natalia, że twoi rodzice mają na rowerach lampeczki z panelem solarnym.
Bez kitu.
Jestem w szoku, bo nie wiedziałem, widzowie, że coś takiego istnieje, ale no jak widzicie, ludzie wymyślą wszystko.
No co, mężulek, kupujesz mi nowy rower?
O, nagle czy kupuję ci nowy rower, a ja...
No tak bardzo chciałeś, więc
No, ale właśnie już mi się odechciało, jak cię sto razy prosiłem.
Oho! Tylko pytanie, czy on nam się zmieści do piwnicy.
Może być ciężko. No dobra, pomyślimy, zobaczymy, ale to fajny.
Fajny, mega fajnie się na nim jedzie, w ogóle on jest złoty.
A, już pokazywałem widzom, że no fajnie wygląda, tylko ja bym te błotniki właśnie wymienił na takie bardziej sportowe.
A, pokazywałeś?
Zmienił felgi, <laughs> wywalił ten pokrowiec, bo w sumie nie wiadomo po co on jest. Lampeczka mogłaby zostać.
Wiadomo po co, przecież schowałam tam telefon do środka.
A ty tam masz telefon?
No.
Ale dobra, nie ma co, wsiadamy na rowery i jedziemy na obiad, bo dzisiaj domowa pizka.
Okej, nasza pizza już gotowa i powiem wam, że nie pamiętam, kiedy jedliśmy taką domową pizzę, bo ostatnio cały czas robimy pizzę razem z Karolem.
To prawda, no, to, to jest zupełnie inne ciasto, nie? Niż pinsy.
Grubsze. Takie ciasto, jak jadło się kiedyś do pizzy. Ja też nie pamiętam, kiedy ostatnio jedliśmy pizzę z kurczakiem, bo robimy tylko z salami.
No, to prawda, my zawsze z salami robimy u siebie.
Jest to całkowicie inna pizza, ale jest przepyszna.
To ciasto jest też zupełnie inne niż na przykład w pizzy neapolitańskiej, bo ono jest grube, ale takie puszyste, no, takie miękkie dosyć.
I Karol, jak zjemy tą pizzę, to idziemy spalać kalorie. Już wymyśliłam, co zrobimy, ale powiem ci to później. No niestety, widzowie, plan był ambitny. Przygotowałam rakietki, przygotowałam lotkę i co? Okazało się, że za mocno wieje i nie możemy pograć. Zgubne jest to, bo jak my siedzimy w tej szklarni, to tam jest tak cieplutko. Siedzieliśmy na krótki rękaw, było bardzo ciepło, ale wyszliśmy na zewnątrz i okazało się, że jest chłodno. No i wiatr jest taki mocny, że no nie damy rady pograć, więc może kolejnym razem nam się uda. Na tym będziemy kończyli ten odcinek, bo musimy wstawić go dzisiaj na kanał, więc wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara.